Witam was w siódmym odcinku. Chciałbym was przeprosić za tak długą przerwę, ale po prostu musiałem odpocząć, a tak naprawdę to byłem w Azkabanie za kradzież batonów i chupa chupsów. Jestem na dachu mojej wypasionej wini. Zobaczcie na ten budynek, a w zasadzie to nie budynek. Wsiądę teraz w helikopter i zbliżę się do niego, i ciągle miejcie go na uwadze, zobaczycie wielką tajemnicę.
Popping and locking and not a hope.
Ach, nie ma to jak wzrost adrenalinki.
It's simple. If you don't have a job, starve. Get out of my constituency. By force if necessary, and starve. That is quite simple.
Miejcie na uwadze ten budynek, za chwilę zobaczycie, co z nim się stanie.
Are you really saying that? Of course I am. Vice City is a growing city. Of course, there are going to be some growing pains, but what I tell people is this. Gather up your life savings, buy yourself a piece of swamp, drain it, and get rid of the damn wildlife.
I proszę, zniknął, to był budynek widmo. Zaraz podlecimy w te miejsce, gdzie stał, a właściwie nie stał, tak samo jak moja pała, bo jest za mała.
Then apply for planning permission. Pretty soon you could have your own retirement community or resort destination holiday place.
Mówiąc moja, miałem na myśli CJ'a.
You can start making money out of the boom, the shrub-inspired boom, and enjoy the kind of things sensible people have.
No i jesteśmy, ten budynek stał mniej więcej w tym miejscu, miasto Vice City jest nawiedzone przez duchów, zjaw i innych dementorów.
Personal bodyguards, massive fences, and a bigger collection of guns than the other guy. It stands to
No i jak widać po tym budynku nie ma ani najmniejszego śladu. Za chwilę następna ciekawostka, którą będzie nietypowy znak Rockstaru na niebie. Identyczna ciekawostka jak w San Andreas. Wielki fus. Ale nasrało tych znaków w Vice City, nie dość, że na lądzie, to i na niebie. Kolejną ciekawostką będzie zmienny rozmiar księżyca, również identyczna sytuacja jak w San Andreas, wystarczy wziąć snajperę i napierdalać w księżyc, zmieni się w wielkiego skurwiela po małego karzełka. Zwróćcie uwagę, że jak użyjemy innego kalibru, to ta sztuczka nie wychodzi, hehehehaha. Jakiś szajs z Biedronki. Czy w Vice City jest czynna kręgielnia? Tak, jest, ale nieczynna, zaraz sami zobaczycie. Jesteśmy na miejscu, zwróćcie uwagę na informacje podane na kręgielni. Tam pisze, żebyśmy przynieśli własną kulę do kręgli, tak jasne, a może jeszcze kręgle, majonez i frytki. Fajnie, że ona jest czynna, what the fuck.
Widzieliście sklep, który ma promocję 50% taniej wszystko? Strzelam, że nie. Oczywiście z wyjątkiem Biedronki, bo ona jest jak brzydka dziwka. Codziennie w niskich cenach. Ta promocja jest w centrum handlowym na północy Vice City. Pójdź mu zaczerpnąć świeżego powietrza. O, ja nie wierzę własnym oczom, jakieś tępaki zostawiły dwa Infernusy, z przykrością muszę stwierdzić, że jeden z nich już tu nie będzie stał. A tu jest napis PlayStation, nagrywając to, myślałem, że tam pisze PlayStation, dopiero przy montażu zauważyłem swój błąd, więc nie ma o czym mówić, to nie ciekawostka. A jednak tu jest więcej Infernusów. Ach, nie ma to jak wygodny, wypierdziany fotel, jestem teraz obok klubu Pole Position, zobaczycie dwie ostatnie ciekawostki. A będzie nim sklep, w nawiasie mówiąc zwykła tekstura, w którym sprzedają powietrzne gitary za $200, no ciekawa sprawa. Drugą ciekawostką, już ostatnią będzie ciekawy napis. Tu pisze, to nie będzie cię kosztować ręki i nogi. Spójrzcie też na te rysunki. Powoli zbliżamy się do końca. Nara.